Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Wszakże dzisiaj nie pada, ale postanowiłem jednak z samochodu nagrywać te tak zwane wstępniaki nekrologowe, ponieważ na ulicy jest tak głośno, że, że naprawdę niewiele słychać. No a potem już tę część taką naturalną, czyli same, same nekrologi nagramy już prosto z ulicy. Chcę powiedzieć, że no, jestem szczęśliwy po drugiej turze wyborów. Dlaczego to można się łatwo domyślić, ale nie czas na politykę. Czas na tych, którzy odeszli w ostatnich dniach, a więc od dwudziestego dziewiątego maja, bo wtedy ostatni raz byłem tutaj właśnie przy naszym kościele, starym kościele w Mińsku Mazowieckim, gdzie dwie firmy pogrzebowe ogłaszają wszemi wobec, kto zmarł w ostatnim czasie. No to idźmy i zobaczmy. Dwie tablice pełne ogłoszeń. No i zaczynamy od lewej strony, od Haliny Rokickiej, która zmarła pierwszego czerwca w wieku siedemdziesięciu czterech lat. Zwłoki zostaną e, pochowane na cmentarzu parafialnym w Mińsku Mazowieckim, ale uroczystości pogrzebowe będą w Wólce Mińskiej. Bogusława Bożym zmarła również pierwszego czerwca w wieku osiemdziesięciu czterech lat. czwartego czerwca będzie pochowana w Cegłowie na cmentarzu parafialnym, ale należała do Mariawitów, a więc tej części mariawickiej. Marianna Puchocka-Zając zmarła w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat drugiego czerwca i, i urna z prochami będzie na cmentarzu parafialnym w Mińsku Mazowieckim. Lucyna Emilia Wójcicka trzydziestego czerwca e, zmarła, ale tu jest jakiś błąd, bo to przecież nie może być trzydziestego czerwca, kiedy mamy początek.
E, więc trzydziestego maja zapewne, w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat i zostaną, e, zostanie pogrzebana w Mistowie, e, a nie, przepraszam, w Jakubowie, a uroczystości pogrzebowe odbędą się w Mistowie. Stanisław Chmielewski zmarł w więzieniu w Raciborzu. O, proszę Państwa. Żołnierz Wojska Polskiego, członek Polskiego Stronnictwa Ludowego, skazany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym i to nie chodzi, że on teraz zmarł, tylko zmarł siódmego października pięćdziesiątego pierwszego roku. Eee, msza święta pogrzebowa będzie odprawiona w Siennicy, więc to chyba przeniesienie zwłok nastąpi. A no właśnie, o czym się od razu <clears throat> nie pisze. Z głębokim żalem, smutkiem rodzina zawiadamia, że w wieku sześćdziesięciu trzech lat zmarł Mirosław Mucha. Msza święta we wtorek już była. Nie, dzisiaj, proszę Państwa, dzisiaj, ale była o dziewiątej w kaplicy w Mieni, a zwłoki zostaną pochowane na cmentarzu w Cegłowie. Zwłoki to tak brzydko brzmi. Właśnie. Z głębokim żalem również i smutkiem zawiadamia rodzica, że w wieku pięćdziesięciu siedmiu lat drugiego czerwca zmarł Tadeusz Orliński. Najpierw exitus, później msza w kościele w Ignacowie i zostanie pochowany na cmentarzu miejscowym. Przejdźmy do drugiej tablicy. Jan Gambuś, siedemdziesiąt sześć lat, pierwszego czerwca zmarł. Najpierw w Budach Barcząckich msza, a potem na cmentarz komunalny w Mińsku Mazowieckim. Zofia Stosio, dziewięćdziesiąt dwa lata, no słuszny, bardzo słuszny wiek. I jutro w środę czwartego czerwca będzie pochowana na cmentarzu parafialnym w Mińsku Mazowieckim, ale wcześniej uroczystości pogrzebowe w Hucie Mińskiej. Eugeniusz Ciarkowski, Zmarł w wieku siedemdziesięciu sześciu lat trzydziestego pierwszego maja i pożegnanie trzeciego, czyli jutro. Natomiast ciało zmarłego zostanie pochowane na cmentarzu parafialnym w Mińsku Mazowieckim. Teresa Kacprzak zdaje się, że u nas już była, więc ją pominiemy. I Jadwiga Ślubowska pierwszego czerwca zmarła, siedemdziesiąt dziewięć lat. W czwartek piątego czerwca uroczystości pogrzebowe w kościele starym, tutaj gdzie jesteśmy, a potem na cmentarz parafialny w Mińsku Mazowieckim. Pani Jadwiga się uda, no zostanie odprowadzona. No i jeszcze jedna pani o pięknym imieniu Apolonia, czyli Pola, zmarła trzydziestego pierwszego maja w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat. Msza w kościele garnizonowym, a potem na cmentarz komunalny w Mińsku Mazowieckim. To tyle. Sporo tych właśnie od dwudziestego dziewiątego maja osób. A tak wygląda niebo w Mińsku Mazowieckim właśnie po południu we wtorek po wyborach drugiej tury. No, mam nadzieję, że pogoda tak dopisze, jak nasze powyborcze humory. Kłaniam się Państwu, życzę zdrowia, no i długiego życia. A nasza ojczyzna chce mieć prawych Polaków, więc kto prawym się czuje, niech żyje jak najdłużej. Do widzenia.